Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny zestaw używanych Toyot z naszego ogólnopolskiego programu Pewne Auto. Wszystkie samochody sprawdzone technicznie, ze znanymi przebiegami i ze znaną historią tych aut. Oczywiście także z gwarancjami rocznymi dealerskimi. A dziś odwiedzamy Płock, Poznań i, uwaga, Sosnowiec. To lecimy. Najpierw do Płocka, tu rozgrzewkowo Toyota Corolla w sedanie, w benzynie, w manualu, z mocą 124 koni mechanicznych. Samochód z 2008 roku. W rozgrzewkowej cenie 27 999 zł, rata miesięczna w systemie Kinto 684 zł. To samochód z przebiegiem 171 ponad tysięcy kilometrów. Niezłe wyposażenie, elektryczne szyby, klimatyzacja ręczna, wielofunkcyjna kierownica, czujniki parkowania z tyłu, wspomaganie kierownicy, elektryczne lusterka. Stan naprawdę dobry, popatrzcie sobie po zdjęciach, warto pomyśleć. Poznań. Tutaj mamy Toyotę Aygo, miejskie maleństwo w wersji X-Play z pakietem City. Moc 70 koni, to benzyna manualna z 2017 roku. Cena wywoławcza 39 900 zł albo 964 zł miesięcznie w systemie Kinto. Co mamy na pokładzie? Kamerę cofania, wielofunkcyjną kierownicę, elektryczne szyby z przodu, oczywiście wspomaganie kierownicy, szary kolor, ale z tymi fajnymi czerwonymi dodatkami plus ładne alusy. Przebieg 54,5 tysiąca kilometrów, ale naprawdę ładny stan. Znowu, popatrzcie sobie po obrazkach i zdjęciach, ten samochód dobrze wygląda. I ostatnia w dzisiejszym zestawieniu Toyota z Sosnowca. To spory samochód w sedanie. Toyota Avensis z podstawową benzyną 1.8 w cenie wywoławczej 53 800 zł. Ta benzyna z manualem sprzężona, moc auta 147 koni mechanicznych, samochód z 2017 roku. Przebieg 251 tysięcy kilometrów. Też w tym pięknym lakierze, w niebieskim metalik, na alusach 16-calowych, duży ekran dotykowy, to ostatnie wykończenie wnętrza Avensisa, jakie było dostępne, klimatyzacja automatyczna z kamerą cofania, z elektrycznymi szybami i lusterkami, z czujnikami i zmierzchu, i deszczu, ze wspomaganiem ruszania pod górę. No, ładny sedan. Jeśli chcecie być z naszymi używanymi Toyotami na bieżąco, ale co więcej, chcecie być na bieżąco w ogóle z Toyotami i Lexusami w Polsce, subskrybujcie kanał. Warto.